Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z It Takes Two, a jest dzisiaj ze mną Tomek.
Jestem, dzień dobry.
Tak, i jeżeli ktoś nie widział poprzednich odcinków, to wpadajcie na linki w opisie, playlisty te same, a ten odcinek prawdopodobnie będzie podzielony u nas na dwie części i pojawi się u mnie pierwsza połowa, u Tomka druga połowa, bo nie wiemy, ile nam zajmie, więc dlatego tak to będzie.
Tak. Open the door.
Open the door?
The door jest otwarte.
Yes, of course. Patrz, jak tu jest zajedwabiście. Wow.
Wow. Disco ball.
Co?
Aha. Party time. Czemu to się otwarło? O, dobra, otwarło się.
Tomek!
Aha.
No, poszłam złą stroną.
To. Aha.
Nope. Jezu.
A, dobra. Tak.
Gdzie jesteś?
Tak. Na górze.
To ja cię... A, aha! No co ty gadasz?
Na tej ścianie się drugiej trzymasz, kiedy tamta się przybliży.
Aha. Okej. No ja tak mówię, gdzie ty żeś poszedł do przodu?
Dobra.
Mam trochę oczopląs, wiesz?
O Jezus, o Jezus, dobra, no bo jesteśmy w disco ball.
O, Tomek! Nie!
Mi się udało.
A ja się ześlizgłam.
A. Dobra.
Szkoda, że tu nie ma takiego bardzo mocnego przyspieszenia.
A, ja to muszę na ciebie czekać.
Czemu?
Bo tam jest jakaś nutka.
Co ty?
Nie.
Tomek! Ja ci otworzę z tej mańki.
Możesz tak?
Mhm. Tylko mi powiedz kiedy.
Już, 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 już. Już.
Jesteś? Ty, <laughs> Co? Ej, a dlaczego jak ja byłam po drugiej stronie?
Czekaj.
Weirdest and most awesome.
No, no, no.
Chodź, chodź, chodź! Chodź!
No, jeszcze.
<laughs> Boisz się.
Okej.
Tomek.
Teraz.
Chodź, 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 chodź!
Kuźwa, no pizła mi znowu. Znowu mi pizła.
<laughs> Tomek!
Nie wierzę. Teraz.
Szybko, szybko, szybko!
Nie wierzę. Ty musisz to od zewnątrz.
Otworzysz, jak to będzie.
Bo ty mnie wypychasz.
<laughs> Podoba mi się to.
Ty mi utrudniłaś. Kurwa. Aga, mi się zdaje, że ty musisz być po mojej stronie.
Pidoj, ty trysy. Jest fajnie.
Teraz.
Chodź, chodź, chodź.
Widzisz? Musisz wyjść, musimy razem.
No pidoje, no.
Cofaj się i my się musimy puścić na linię razem.
No, puścić się tego. I ostatni raz, chodź.
No.
<laughs>
Teraz. O, dupa. Dobra, wchodź do mnie.
Idę, czekaj. <clears throat> Czekaj, ale też się bujamy w złe momenty. Ty, czekaj, zastój się. Nie możemy się zatrzymać?
Nie.
<laughs> Przecież bujamy się w złe momenty, no.
Dobra, patrzmy na tą lewą. Jak się wysunie lewa, to idziemy. Ona też się powinna wysunąć.
No jakie...
Wysuń się. No i chodź. Otwieraj. Jest, dupłaś.
<laughs> A to był hit. <clears throat>
U.
To są jakieś kuleczki? Co tu jest? Tu można po tym chodzić? Ty, a nie masz czegoś dupnąć? <laughs> Piźnij to, może, żeby spadło.
Co?
Nie masz? Nie możesz <laughs> tego łańcucha pizgnąć?
Co? Nie, nie, nic mi się nie zaświetla. Świetla.
No to mamy problem, Houston.
A chodź, dupniemy w kulę.
Razem?
No. Czekaj. Raz, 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 dwa, trzy, klik.
<laughs> No. Tak.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
<laughs> To nie trzeba na raz, dwa, trzy.
Dobra.
O nie!
Aha.
Oh, my symbol!
Dziury tu są!
O, my simple.
Whoa, it's rolling!
It's rolling!
Aha, to rolling.
Rolling, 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 rolling.
Nie rolnik, tylko rolling.
Rolling!
With my life at stake?
Ale muzaga. A!
No, to jest coś dla nas. O kurwa.
Ty, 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 ty. Kurde, aga. A, możesz skakać.
A. Prosto w dziurkę?
Chyba, no właśnie.
Tomek, ja tak trochę spadam.
No to się podnieś.
Już miałam oczopląs.
O Jezus. Nie lubię na boczek.
Oczopląs.
O, a! Kuźwa.
Faster!
Jak to fasta, ty?
Ała.
Kurwa, aga! Jezus!
<laughs> Co? Tomek, ja już nie wiem.
Kurwa! Kurwa!
Ja już tak obrywam, że
<laughs> Ja już nie wiem, gdzie biegnę. Dyskoteki męczą, ale bez przesady.
po całej nocy kuźwa tańczyć, nogi bolą. What the hell?
Tak, ale...
Tomek, to jest
Aha, dobra, jest, jest. I co teraz?
Ała, moje oczy.
O my goodness.
<laughs>
Obczaj to miejsce.
To było crazy.
No, wygląda cool. Meduza. O, patrz!
Co?
Gdzie idziesz?
Nie wiem, patrz, co to jest.
Pewnie nic.
Nic.
<laughs> Ej, ale fajnie się robi te takie ślaczki.
No. Juhu, juhu.
Jak ja biegnę.
Hey, May, you know this has been hands down the weirdest experience of my life?
<laughs> A ty jak biegniesz? To jest takie zabawne. <clears throat>
Juhu.
I'm glad I didn't have to do it alone.
Patrz. Mam wężyka.
Yeah. It's been crazy, dangerous, nerve-wracking.
Tomek, nie chcę nic mówić, ale to nie chyba tak.
Co?
Yeah.
No i tak, pójdź za kobietą.
Crazy, dangerous, nerve-wracking.
<laughs>
Zaśpiewaj. Aha.
Fun indeed.
O Boże.
Uuu. Patrz, jakaś środek.
Do you hear that crowd, May?
Yeah, this is exciting!
Aga, słyszysz bas?
No. O, patrz. Łup, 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 łup. O kuźwa!
O!
Jesteśmy na imprezie!
Aga! Świecący dildo!
Ej! Wow, miła.
Aga, twój internet.
Co?
A już wróciłaś. O kurwa.
Siema.
Hello?
Ej, będziemy grać im!
Będziemy grać. Aga, nasze marzenia się spełniają!
Ej, DJ-em? No.
DJ Hammer nadchodzi.
Ja będę śpiewać, ty pewnie, że będziesz DJ-em.
Come on, glow sticks! Dance with me!
O, patrz.
What are you doing? Where are you going? Come on, glow sticks! Hey, Cody, May!
Glowstick?
Play some music! Make them dance!
Maybe they will if you leave the dance floor.
Yeah, dude, seriously, I think you're scaring them. No way, baby! I'm killing it!
<laughs> Oho, oho, patrz, patrz.
Okej. No jak Wojciech wymiata bioderkiem.
Please stop.
Oh.
O nie, jak jest zbliżenie na jego pupę.
Just Dance.
Woohoo! Oh my God, my moves are so good!
To jest Just Dance.
Look at this, right, left, right, left.
<laughs>
But to make the audience dance, you need to play the
Yes.
Namówcie Wojtka w komentarzach, żeby zrobił Just Dance'a ze mną.
music! Get the audience on the floor!
Tak, namówcie.
That's DJ, baby!
Piszcie tłumnie.
Ja jestem DJ Hammer, a nie DJ Baby.
Oh, boy.
Dajemy?
All right.
Ja tak.
Let's figure out this DJ thing.
Co tu trzeba robić? O, patrz!
I think we can make them dance again.
A ja? Ja będę tańczyć? Oh yeah! Motherfucker, patrz!
Nie, to ty jesteś DJ-em, chodź!
Nie no, patrz, ja pośladkiem.
Ej, o, o.
Ale to jest twoje.
Łup, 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 łup. O, patrz, idą, idą. Tak, dawaj.
O Boże.
Ej, ty ich ten lejesz.
Uh-huh.
Aha.
Dawaj, dawaj.
Ty, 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 ty.
Ej, to jest fajowe.
Ty możesz też coś? Patrz.
A ty tu!
We're actually doing well, May. The crowd is coming back.
Jezu!
Teraz tu.
Ej, mam ciary.
Let's keep this up!
E, Q, Q, spacja Q, E, E,
Ej, ty! O Jezu!
Damn it, we're losing them. We gotta step it up, May.
spacja Q, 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 spacja, spacja, E, E, spacja, spacja, Q.
Yeah, we're gonna make them dance.
Oh yeah.
Ej, idą sobie znowu.
No bo się nie staramy.
Dobra, idą.
Aha. Dajesz, dajesz.
No daję, daję.
Dajesz, dajesz. Łup, łup.
Teraz co? Klatka.
Ja pierkur.
E, Q, E, spacja, E, Q, spacja, spacja, E, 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 Q, spacja, Q, spacja, Q, E.
Dobrze, że ty mnie nie konfuzujesz, bo ja nie mam E, Q, spacja U. <laughs> Dobra. Proszę.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Pyry, py, pyry, pyry. O kuźwa, pomyliłem się.
Ja też chyba z dwa razy.
Ja też. Teraz co?
Coraz więcej ludzi.
Idź zrób dym.
To nie jest dym.
Dobra, jeden raz na to.
Wow, the crowd is really loving it. Maybe this should be our new ringtone.
Dobra.
Ladies and gentlemen, DJ Cody and MC
It's DJ Cody.
DJ Cody.
Dajemy, dajemy. Łup, łup. Ja w ogóle tańczę, nie?
Nie patrzę! Pomyliłem się chyba 3 razy.
Jezu, jakie długie. Je, mamy to!
Oh yeah!
is all warmed up.
O, glowsticki wciąga.
OMG.
Your concert. Come on!
Bo to chyba jest nasz ten... Nasza widownia, czy nie?
Uuu. A no tak.
Aj, co? Co to jest?
I think we're inside the audio
Ej, jak Kikimora skaczemy.
Whatever at this point. Wait, what are we riding on?
Chyba po paskach miałaś jechać.
Wow!
No way! I always wanted one of these things.
Jadę. <clears throat>
Juhu!
Ała, dostałam.
Ty, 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 ty.
Jezus.
Ale fajne.
No, fajowe. Fajnie. Oj! To wymyślili.
Trafiona w nasze gusta.
No. Wow, dostałam. Tylko mi się już trochę kręci w wełbie.
Mi też, ale jest fajnie.
<laughs> Ale mi też, ale jest fajnie. To tak się mówi na każdej imprezie.
Ta, bolą mnie nogi, ale jest fajnie.
No. Łeb mnie boli, ale jest fajnie.
Będę żygać, potrzymaj mi włosy.
<laughs> Włosy.
<laughs> Nie wiem, gdzie lecę.
<laughs> Włosy. Co? Co teraz?
Nie wiem.
Mamy tak lecieć?
Niesamowite. Jakaś czarna jopa.
It's amazing.
Absolutely incredible.
Yes.
Boże, mówisz jak w moich snach. Takim głosem.
<laughs>
Znaczy co?
Co? <laughs> Co ty pierdolisz?
Uwaga, uwaga. O, kościół! Aga, wracamy do kościoła.
Myślisz?
Będziesz śpiewać.
Boże, będę śpiewać? Aj! Moje oczy!
Uuu.
Zadziało się. Aż mi pad zawibrował z wrażenia.
Mi nic nie wibrowało.
O!
O!
Look at them. Yeah, look at that audience.
Patrz, te dwie jak się macają, tańczą razem.
They're excited.
No.
So am I.
Oh.
Are you ready for your performance, May?
O nie.
Are we still missing something?
No, we got everything we need.
<laughs> We got everything.
It's showtime, baby. Woo!
O nie.
Tylko co ja będę robić?
Może DJ-ował?
Jak delikatnie, patrz. Jaki delikatny Wojciech.
You hear that, May? You hear the anticipation?
I haven't performed in front of an audience for ages.
May, it'll be fine. Just think of them all in their underwear.
Yes, that will make you relax. Cody, let's go prep the stage.
Okay, Buck. Hey, May. Break a leg.
Oho.
O.
Break the leg.
Can't do this. I can't do it.
May, it doesn't have to be perfect, you know.
Oh, yes, it does. If it's not perfect, I'll let them down.
Oho.
No, just sing from your heart.
<clears throat>
You weren't born to be perfect. You were born to be you.
O.
O.
Dobrze powiedziane.
No.
Myślisz, że zaśpiewa?
Na pewno.
<laughs> Na pewno. <clears throat> No May?